A to już jest live?
No.
Co się mówi w takich wideo materiałach?
Nie mam pojęcia.
Yy, dobra, czekaj, przy okazji. Dobra, jest git. Trzeba zabawić wizę, tak?
Co?
Siemanko, nie robimy tego pod pieniądze. A jak?
Nie wiem. No, no.
Skanujesz?
No skanuję.
Skanuj.
Nie trafiłem tego. No nie.
Nie, kurwa! Jestem na dole już.
Mhm. Git.
<laughs> Kurwa, nie zdążyłem myszki tak dać, kurwa. Na czym wygrywasz?
O, jestem najlepszy, no.
No dobra, to patera. Mikrofon mi zasłania. Nie.
Dostałeś, czemu nie zginąłeś?
Nie dostałem.
No nie dostałeś. No dostałeś, ty kurwa.
Ty też dostałeś. Nie dostałem.
Dostałeś. Masz czternaście H P.
Stary. Ja kupuję flesza.
Nie da się.
Da się.
Nie da się.
No dobra, ty kurwo jebana.
No gdzieś ty kurwa się znowu schował, co?
Ja się nie schowałem.
<laughs> Ty kurwa, chowanego gramy?
Ja jestem w wieży. Ha, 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 ha. A ty gdzie jesteś?
Nie powiem.
No ty kurwa, nie wiem, ty przeszedłeś całą mapę na shifcie.
<laughs> Na, na kontrolu.
Jebany. O, zajebiście. Jest się czym chwalić ogólnie, nie?
Ej, działa. Działa, tak?
No mega. No, zajebie cię zaraz.
<laughs> Teraz idziesz na kontrolu.
No, no ja nie chodzę na kontrolę, ja cały czas biegnę.
<laughs> Po chuju. Kurwa, nie strzeliło mi. No ej! Fuck you.
O, mega.
Jakieś kropki, kurwa, na ekranie. Nie liczy się. No ty!
No nie trafiłem.
No ej, no już chciałem zmieniać stronę, no kurwa.
No dobra, to są cheaty.
No pierdolę, na skopach chciałem zajebać.
No nie trafiłem, dobra. To wszystko przez tego pada.
Dobra. No, myślałem, że piknie z drugiej strony.
<laughs>
Z takim botem, nie.
Sorry, no nie.
Dobra, muszę zgasić światło.
Dobra, kurwa jebana.
Ha,
Się wcelował i zadowolony z siebie, nie?
<laughs> No taktyka, kurwa.
No mega taktyka. Jestem dumny aż z siebie, serio.
Ja też.
No, no ty jesteś chory, kurwa, na głowę, nie?
Czemu?
Ty, ty się chowasz.
No taktyka, kurwa.
No jaka taktyka, no jaka A W P Lego?
No.
Ta mapa jest starsza, kurwa, od ciebie.
<laughs> No ciebie też, skurwysynie.
Nieprawda.
No i czemu się chowasz?
Ja się nie chowam.
Kurwa.
Kiedyś trafisz, nie?
Zaraz się, kurwa połamie. No, nie trafiłem w, w drabinę. Nie wierzę.
Ja się trafić.
S.
A, zlagował mi. O.
Co zagrało?
Miałem laga.
<laughs> Obracałem się już.
Pik mi.
No, pikuję.
E, ale nie tu! Ty kurwa.
Ale bot.
No nie tu miałeś pikować.
A kiedy, gdzie?
No tam z tamtej samej strony, no. O, o.
O nie.
Nie!
Skanuję, kurwa?
Nie no, jesteś takim gównem. Ja też. Ja pierdolę, nie.
No scope, no scope.
Nic nie dostałeś?
No nie, bo jestem Sigmą.
Nie wiem, nie mogłem cię trafić. Nie liczy.
<laughs>
Gdzie jesteś?
Na górze.
Chuja. O ty kurwo. Dobra, masz wallhacka, to się nie liczy.
Mówiłem, że na górze.
Wyłącz cheaty.
Do ilu gramy?
No nie wiem, do kiedy się nie skończy, nie?
A to się nie skończy, bez max round zero.
Aha. No to nie wiem, do szesnastu chyba.
Dobra. A ty dziwko.
No nie, no patrzymy już na drugą stronę. Dobra, on tam siedzi, kurwa, w rogu, nie?
<laughs> Prze przesuwałem się.
Ładny pedał.
Lepszy. dziewięćset jedenaście. To to wydarzenie, kiedy Porsche powstało. No kurwo, chciałem przez płotek przeskoczyć.
Gdzie jest twoja wupa?
Nie ma.
Skam. No jest brzydka.
No to kup lepszą, dawaj z YouTube'a.
Co?
Uuuu.
Dobra.
<laughs> Fuck you, nigga.
O, mega.
<laughs> No, ty jesteś kurwa cwelem, nie?
Łatwo, kurwa, z tobą. Gram jak ty.
Co? Jak ja człowieku no scope strzelam.
Tak, tak, no skopy. Raz strzeliłeś.
No w locie i przez ścianę to gościu. No, a ciało się nie liczy.
No niestety jak biegasz jak taka małpa jebana, to ciężko w głowę trafić, nie?
Simple by trafił.
O, sorry, że nie jestem simplem.
O, blisko było.
No nie.
Kurwa, na drabinie robię surfing.
No nie trafiam, kurwa, w ciebie.
A ty dostałeś? A, osiemnaście w jeden, nie, no mega. Potęga.
Ostatnia runda, ostatnia runda.
Ta. Przecież ja grywam to jaka ostatnia.
Znowu, kurwa, kampisz?
Na drabinie siedzę. <laughs>
Nie wiem, po, <laughs> powieś się, nie.
Jaka ostatnia, kurwa.
Ostatnia, teraz ostatnia.
Mhm.
No serio, zobaczysz.
Po chuju. Y.
No, no.
<laughs> Ej, co?
<laughs> No kurwa.
No kurwa, ostatnia.
osiemdziesiąt cztery, no.
W dupiu. O nie! O dobra.
No to, to się kurwa nie liczy, nie? Ja cię nawet nie widziałem i dostałem hita, nie?
A, bo co? Free Fire, gościu.
No, mój stary. No a teraz cię kurwa zmiatam z tej planety.
Nie, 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 remis, remisik wlatuje w tym momencie. Brat moją taktykę kopiuje.
No nie!
Ty kurwo jebana! <laughs> Ty dziwko. Boj się trochę. O ty kurwa.
Kurwa.
Smerf jebany. No chodź kurwa.
No nie, trafiłem!
Pierdalaj. To ty myślisz, że jesteś nim?
On tu się, ja pierdolę, ty jesteś kurwa cringe'em jebanym, nie?
Co jest ten kurwa?
Jesteś cringe'em, cringe'em jesteś, cringe'em w chuj jesteś.
Rozjebany zostałeś w tym momencie. Gościu. Jesteś bity na remis w tym momencie. Gdzie się kampisz?
Nie powiem.
Anisie?
Nie powiem.
No spalnie siedzisz.
Nie. Ja jestem na twoim spawnie.
<laughs> Czemu wyszedłeś z mapy?
Nie wiesz o tym.
Dostałeś, słyszałem w twoich słuchawkach.
No zostałem, no.
O ty kurwa, jebana, zabij się!
<laughs> Eee, Kurwa, łatwo z tobą. Nie? Twoja taktyka. No easy, kurwa, win. No, dzięki za oglądanie, super się grało, elo.
No spierdalaj swoim.